Poszło, akcja.
Jeśli
Dlaczego tak dużo pani mówi, a nie myła pani jeszcze rąk?
Jak nie umyłam?
Ten filmik potem będzie w kulisach.
A to już jest na żywo, to leci teraz TVN24 na żywo, nie?
To leci na żywo, tak.
Dokładnie. Pokażcie jeszcze raz koleżankę.
Dobrze. Ej, przestrzeń. Przestrzeń jest taka. Przestań.
Leci.
Dobra. Mówcie, czy mam odpalać to, czy nie?
Poczekaj, dogadajmy się najpierw.
Poczekaj! Już zaczynasz?
Pytajcie się jej, czy po wstaciu umyła ręce.
Po czym?
Po wstaciu. Po wstaciu z podłogi. Podłogi. Czy umyła ręce? Po wstaciu.
Dobrze. Tak mówi?
Nie, mówi się po wstaniu, ja mówię po wstaciu.
I potem puszczamy.
Jak mówię akcja, to liczycie do dwóch w głowie i dopiero zaczynacie, tak? Jak zawsze. Czemu to się trzęsie?
Dzisiaj potrzeba zęby na wierzchu mieć, jak w telewizji.
Dziękujemy za radę.
Właśnie, u nas
Poszło, akcja.
Kampania Cała Polska Myje Ręce. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Przypadkowym studentom zadamy kilka pytań na temat higieny i mycia rąk. Może zaczniemy tak. Czy zdążyłaś już coś dzisiaj zjeść?
Tak, właśnie przed chwilą. Pyszną kanapkę.
A czy pamiętałaś, żeby wcześniej umyć ręce?
Oczywiście 20 sekund.
Dobre!
Świetnie.
No promuję chyba, nie?
Teraz zobaczymy tylko, czy jest dźwięk.
Tak działa, że wszyscy wiedzą już, ile się myje te ręce. Nawet nie trzeba pytać, tylko ja od razu 20 sekund.
Bardzo dobrze.
Panie Mateuszu, co pan myśli o czystych rękach kampanii Cała Polska Myje Ręce?
Myślę, że trzeba zrobić jakiś przypał.
Kampanii?
I filmiki na YouTubie nie działają.
Mówił. Mamo! Akcja.
No to bardzo ciekawe.
Jak tam setka twoja wyszła ci bardzo, bardzo dobrze, widzę.
Dziękuję, Piotrek, mam nierozgrzaną buzię, także wiesz.
To smaczcie!
Dobra.
Nie rozgrzaną buzię.
Daj, ja przeczytam od tyłu. Aruki tuki.
Polecam.
A co to za żel?
Chcesz użyć?
Sprawdzę. Mateusz jest chętny.